Witajcie, tu Jacagamer dwanaście i witam Was na pierwszym poradniku na moim kanale. Ale zanim przejdę do samego poradnika, to kilka informacji dotyczących kanału. Pierwsza informacja jest taka, że mam teraz lepszy internet, więc filmy raczej powinny pojawiać się regularniej. Raczej. A druga informacja jest taka, że jeśli macie jakieś pomysły na tematy na odcinki, możecie napisać to w komentarzach. A teraz przejdźmy do poradnika. W dzisiejszym poradniku opowiem Wam, jak zmodować broń białą. Będzie to poradnik bardziej dla początkujących, nowych graczy lub dla takich, którzy nie wiedzą, jak zmodować broń białą w Warframe. A więc na przykład posłużą nam szpony ripkas, właśnie takie piły. <clears throat> Bo sama broń bez modów tak naprawdę nie robi za wiele. Zresztą zademonstruję to. No, praktycznie nie ma obrażeń przeciwko na przykład takim poziomom. I aby to zmienić, musimy tu broń zmodować. Zacznij, zacznijmy od modu postawy, bo od tego zależy styl walki broni białej. Ja na przykład wezmę ten mod postawy. A teraz potrzebujemy modów, które zwiększą obrażenia naszej broni białej, więc zacznijmy od podstawowego moda. Teraz potrzebujemy mody, które skalują się ze statusami oraz zwiększają nam szanse na obrażenia krytyczne. Te mody można zdobyć na Deimosie ze zleceń. Te trzy, które teraz pokażę. Ten, ten. I same te mody, które już tu zamontowałem, to już znacząco zwiększają obrażenia naszej broni białej. Zresztą zademonstruję to.
Jak widać, mamy już znacznie większe obrażenia w porównaniu do wcześniej, ale możemy te obrażenia jeszcze zwiększyć. Ale zanim zwiększymy do jeszcze bardziej te obrażenia, najpierw wyjaśnię działanie tych modów, które tutaj wstawiliśmy. Dlatego nie muszę wyjaśniać, to po prostu zwiększa ogólne obrażenia. Ten natomiast zwiększa obrażenia o osiemdziesiąt procent za każdy nałożony status na wroga, którego atakujemy. Możemy nakładać statusy na tego wroga także innymi brońmi, aby z tej broni zwiększyć jeszcze bardziej obrażenia, które zadajemy. Ten zwiększa naszą szansę na obrażenia krytyczne wraz z licznikiem kombinacji combo. Czyli tutaj, kiedy atakujemy, wyświetla nam się licznik kombinacji. Ten mod natomiast zwiększa szansę nałożenia jakiegoś statusu ze, także ze mnożnikiem kombinacji. Żeby zwiększyć jeszcze bardziej obrażenia, które mamy w tej broni, potrzebujemy zwiększyć jej szybkość ataku. Dla początkujących graczy to zwykle łatwiej zdobyć ten mod, ale jeśli uda się Wam zrobić ten mod, mamy jeszcze większą szybkość ataku, przez co jeszcze większe obrażenia na minutę. Aby jeszcze bardziej zwiększyć obrażenia z tej broni, no to mamy do wyboru albo dołożyć więcej statusów lub iść bardziej w obrażenia krytyczne. Najpierw pokażę, jak działa to z większą liczbą statusów. Więc najlepszym dodatkowym statusem do tej broni byłyby obrażenia wirusowe. Więc powstają w połączeniu obrażeń toksycznych oraz obrażeń od zimna. Obrażenia wirusowe dają coś takiego, że nasze obrażenia tnące, czyli główne obrażenia tej broni, zadają jeszcze więcej obrażeń. Dzięki temu ogólne obrażenia znacznie się zwiększą.
I żeby nakładać jeszcze więcej statusów, no to dołóżmy obrażenia od ognia. Ja teraz zademonstruję, jak to działa teraz. Jeszcze właśnie ten mod na szybkość ataku Berserk, Berserk, który tutaj założyłem, działa w ten sposób, że musimy pierw, najpierw zabić wroga, aby zwiększyła nam się szybkość ataku. Jak widać, teraz te obrażenia są znacznie większe. Teraz wam pokażę, jak to działa ze zwiększeniem obrażeń krytycznych. Więc na razie zdejmiemy te mody, które daliśmy wcześniej. I, i damy mody na obrażenia krytyczne. Teraz zademonstruję, jak to działa. Trochę gorzej działa niż z większą ilością statusów, ale można kombinować i użyć obu na obrażeń krytycznych oraz statusów. Do tego celu z powrotem wyrzucimy ten mod i przywrócimy obrażenia wirusowe.
Jak widać, efekt jest podobny jak z większą ilością statusów. Jeżeli chcecie wycisnąć maksymalne obrażenia ze swojej broni białej, to teraz już jest coś dla bardziej zaawansowanych. <clears throat> To musicie zdobyć mod Riven. Mod Riven daje losowe statystyki. One się losują, można to rolować, aż będą wam odpowiadały. Mój na przykład daje takie statystyki. I dzięki temu nasza broń zadaje jeszcze więcej obrażeń. Teraz dodajmy obrażenia wirusowe. Oraz możemy dodać także ulepszoną wersję tego modu. I sprawdźmy teraz, jakie obrażenia uda nam się otrzymać. Jak widać, znacznie większe. To w sumie na tym poradniku byłoby na tyle. <clears throat> Jeśli poradnik się spodobał, zostawcie łapkę i suba. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić jeszcze poradniki o broni bocznej oraz o broni głównej. A teraz, a teraz to wszystko. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.